Nadszedł czas zbiorów, więc no, będziemy zbierać. Mamy wykopki, bo tak w sumie chyba by trzeba było nazwać te zbiory pasternaku i buraków, co mamy zasiane. I teraz jak widzicie, tutaj postawiłem naszego Ursusa z ciągnikiem, z tym kombajnem wyciągowym. O, zapomniałem go rozłożyć, widzicie? A już się prawie ustawiłem dobrze, no. I teraz myślę, że na tym polu Ursus pojedzie. Niech zaczyna zbierać. Tutaj teraz mamy Zetorka. Już rozłożony tak samo. Też niech zaczyna zbierać. No wiadomo, że ten zbiór nie będzie zbyt jakoś tak szybko szedł. I teraz, tak jak mówiłem, tego kolejnego potężnego Dewulfa sobie wypożyczymy. Pewnie koło stówki zapłacimy za wypożyczenie, ale to będzie mniej niż zakup. I tutaj pewnie podjedziemy zbierać buraki. O, bo tu mamy, z tego co pamiętam, mamy buraczki na dole. Tak, trzeba będzie go ustawić. Dobrze, włączyć i podjechać zaraz ciągnikiem. Tutaj naszym New Hollandem. Rozkładamy kombajn. O, to nie z tej strony zaczynamy. Uważam, że powinniśmy jechać tak, żeby nie jechać po plonach. Pomimo tego, że mamy wyłączone niszczenie plonów, no ale dlaczego mamy jeździć po plonach, tak? On ma, o ile dobrze pamiętam, prędkość 8 km na godzinę. Ciekawe. O, tego trzeba będzie za chwilę Długo jedzie i trzeba będzie go puścić w drugą stronę. Bo... Ale widzę, że zetor jedzie szybciej. Bo przecież zaczął później niż Ursus, a jedzie... Teraz go wyprzedził, a chyba, że dlatego, że któryś tu się nadaje do remontu. Czego nie zauważyłem, bo on ciągnie nowy kombajn. O to musimy dojechać do linii i teraz puścimy go drugą linią, tak żeby się odsuwał tego, co jest. O. Bo przecież tak to by jechał w tą samą stronę i by się za chwilę spotkały, a cały sens puszczenia dwóch polega na tym, żeby się oddalały od siebie. Czyli ten jechał w jedną stronę, a ten jechał w drugą. I wtedy no troszkę szybciej to pole zostanie zebrane. 40%, więc za chwilę pewnie będzie pełny. Puszczamy, niech jedzie. I teraz New Hollanda bierzemy do... Teraz trzeba mu od razu zjechać na 8 km na godzinę. Bo z tego co pamiętam, to tyle. Przerzutnik F, przerwa lokacja, ładowanie, powrót. Pomocnik I. I jedźmy do Dewulfa. I zaczynamy zbierać.
Tu zbieramy buraczki. Za chwilę jak nam wyskoczy, to tu zatrzymamy. Jeden, drugi New Hollandem, znaczy Deutz-Fahrem podjedziemy zebrać i zobaczymy. No i zobaczymy, jak to szybko pójdzie. No potem już będzie oranie tych pól, bo wszystkie wymagają zaorania i no pewnie będziemy zboże jakieś siać, bo warzywa się będą przetwarzać. Chyba że mi coś odwali i posieję ziemniaki na przykład, znaczy posadzę ziemniaki. Zobaczymy, po prostu wtedy możemy tą potrójną zupę gotować. No zobaczymy, jak to będzie. No myślę, że za chwilę trzeba będzie jakąś oborę robić. A przynajmniej tak mam, myślę, albo oborę, albo coś dla świnek. Jakoś, żeby trzodę chować. Nie wiem jeszcze. Bo już w sumie przeszliśmy z małego gospodarstwa na powoli rozwijamy się na duże. Już duże sprzęty zaczynają być. Myślę, że po tych sprzedażach zupki, która będzie, pewnie takiego Dewulfa jednak zakupię, bo z drugiej strony płacić 100 tysięcy prawie za wynajem, no to na zbiór kilku pól to tak trochę tak średnio wychodzi. Fakt, że on kosztuje 600, więc to jest też dużo. Tak naprawdę. Jednak wychodzi, że przy zbożach są najtańsze chyba sprzęty do upraw. Bo kombajny zbożowe to tak 200, 300 do 400 kosztują i to już dużo. Ja wiem, ten niby też jest duży, ale z drugiej strony trzeba mieć dwa sprzęty, czyli zawsze musi jechać jakiś ciągnik obok, żeby odbierał, a kombajn jednak ma zbiornik swój. Mówimy o zbożowym. Tamte jeszcze nie krzyczą, chyba że skończyły.
No, zobaczymy. A Frontera już skończył. O, ho, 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 a Ursus nie. No, no, no. Teraz zetorka rozładować. Dewulf poczeka, bo nie ma wyjścia. Zetorek naprawił. 80% to sporo. Wolniej zbiera. No jedziemy. O, ten zbiera w sumie 4 rzędy, czyli tak naprawdę przejazd tego to 2 przejazdy tamtych. To ten za jeden przejazd bierze 2 razy tyle co tamten. 2. No cóż, ale myślę, że nie chodzi wam o to, żebym was zanudzał, więc ja to sobie dokończę te zbiory, będą pewnie trochę trwały. Jak sobie nie zapomnę, to pewnie wam napiszę za, że tak powiem, przy następnym razie powiem, ile one trwały. Albo zobaczmy, 8:14 jest, a która będzie, jak zakończymy, mamy czas 1 do 1. Także jak się komuś podobało, łapka w górę. Oglądajcie do końca, trzeba te algorytmy trawić, karmić. No niestety nie mamy wyjścia.